Dziś w programie morderstwa sądowe w więzieniu w Białymstoku.
Kaci strzelali, aż cały magazynek się wyczerpał. Także można sobie wyobrazić, w jaki sposób zmasakrowane były później te zwłoki.
Rotmistrz Witold Pilecki w 60. rocznicę śmierci.
Mógł być taki, ja tu powiedziałem patron Polski, ale patron Europy w jakimś sensie. Tej Europy, która się przeciwstawiła no, takiemu nagiemu jakby panowaniu siły, tak można powiedzieć, takiemu buty siły, niesprawiedliwości.
W latach 1944-1956 w województwie białostockim orzeczono ponad 550 wyroków kary śmierci, z tego około 320 wykonano. Około 300 właśnie w tym budynku, w budynku więzienia karno-śledczego w Białymstoku. A dokładnie rzecz biorąc w piwnicy budynku administracyjnego. Wyroki wykonywano tutaj w różny sposób. Najpierw na przestrzeni drugiej połowy 1944 roku i początku 1945 wyroki wykonywał niewielki pluton egzekucyjny na dziedzińcu. Było to zaledwie kilka wyroków. W momencie, kiedy tych wyroków rozpoczęła się naprawdę, naprawdę duża liczba, wykonywano ich wówczas kilkanaście, wręcz kilkadziesiąt miesięcznie. Wyroki te wykonywał pluton egzekucyjny złożony z trzech funkcjonariuszy UB. Wyglądało to w następujący sposób. W piwnicy budynku administracyjnego jedno pomieszczenie zaadaptowano jako salę do wykonywania wyroków. Ścianę zabezpieczono za pomocą desek, za które włożono worki z piaskiem. Po wprowadzeniu przygotowanych już więźniów do tej piwnicy na dziedziniec więzienia wjeżdżał samochód, z którego wybiegali kaci. Kaci byli zamaskowani, mieli założone na siebie coś w rodzaju, świadkowie opisują to jako pofarbowane firanki. Nie było widać twarzy, nie było widać postaci. W rękach mieli karabiny maszynowe, z tymi karabinami wbiegali do środka i bez żadnej komendy oddawali po prostu całymi seriami strzały.
Kaci strzelali, aż cały magazynek się wyczerpał. Także można sobie wyobrazić, w jaki sposób zmasakrowane były później te zwłoki. Od 1947 roku tych wyroków wykonywano dużo mniej. I wtedy zmieniła się też metoda wykonywania wyroków. Podejrzewamy, że wiąże się to z tym, że za każdy wyrok kaci otrzymywali premię. I były to dosyć duże pieniądze jak na owe czasy. Premia ta była dzielona między wykonawców wyroków, więc kiedy tych wyroków było mniej, mniej było pieniędzy, znalazł się po prostu człowiek, który nie chciał się dzielić. Praktyka, jaka tutaj była, wyglądała w ten sposób, że na dół schodził jedynie więzień i kat. Nie było przy tym ani lekarza, ani prokuratora, ani naczelnika więzienia, chociaż tego wymagały ówczesne przepisy. Prokurator z lekarzem schodził tam dopiero następnego dnia rano, aby stwierdzić zgon. I właśnie tego dnia, gdy następnego dnia rano ów prokurator zszedł do piwnicy, aby stwierdzić zgon, okazało się, że skazańca nie było w miejscu, gdzie został wykonany wyrok. Skazaniec próbował w nocy wydostać się z tego miejsca, wydostał się z pomieszczenia, próbował wydostać się z całego budynku, co oznacza, że po prostu był raniony. Raniony śmiertelnie, rano nie żył, ale dogrywał być może całą noc. Kolejna zmiana w sposobie wykonywania wyroku nastąpiła najprawdopodobniej w 1949 roku. Według opowieści krążących wśród byłych więźniów tutejszego więzienia, zmiana ta związana była z żołnierzem NZW Kazimierzem Chmielowskim, pseudonim Rekin. Najprawdopodobniej on właśnie podczas wykonania wyroku, pomimo że był skrępowany, teoretycznie bezbronny, rzucił się na kata, który wszedł wykonać wyrok. Rzucił się, skoczył na niego na tyle skutecznie, że nogami uszkodził mu organa wewnętrzne, spowodował trwałe kalectwo.
W tym momencie ktoś doszedł do wniosku, że wykonanie wyroku śmierci może być niebezpieczne również dla kata. I wtedy właśnie w korytarzu budynku administracyjnego, piwnicy budynku administracyjnego, wybudowano niewielkie pomieszczenie, taką przybudówkę na korytarzu z drewna. Było to pomieszczenie dosłownie metr na metr, takie, które mogło pomieścić więźnia, ale więzień już w tym pomieszczeniu, wstawiony raz do niego, nie mógł się właściwie poruszyć. Wprowadzano więźnia do takiego pomieszczenia i w drzwiach była niewielka klapka, niewielki otwór, po którego usunięciu tej klapki kat wkładał po prostu lufę w ten otwór i wykonywał wyrok, będąc w ten sposób całkowicie bezpieczny. W ten sposób wyroki wykonywano do grudnia 1954 roku. Wtedy został wykonany ostatni wyrok kary śmierci przez rozstrzelanie w tutejszym więzieniu. Zginął wówczas Kazimierz Krasowski, pseudonim Głuszec, żołnierz NZW. Tutaj za murami więzienia mieścił się ogród przywięzienny, w którym strażnicy hodowali marcheweczkę, różne warzywa, a jednocześnie teren ten służył im do dużo gorszych czynności, mianowicie grzebano tutaj zwłoki pomordowanych. Tutaj właśnie począwszy od 1944 roku trafiały te zwłoki, trafiały te osoby. Dysponujemy relacjami, dokumentami mówiącymi o tym wyraźnie, że jednego dnia funkcjonariusze wykopują długie rowy, po czym następnego dnia je zagrzebują. Dysponujemy także wyraźnym dokumentem mówiącym o tym, że dwaj ostatni skazańcy, na których wyroki wykonano w tutejszym więzieniu, Bubieńczyk i Krasowski, zostali pochowani właśnie tutaj. Właśnie tutaj wrzucono ich zwłoki do dołów bez żadnych trumien, bez żadnego innego przygotowania i w dokumencie tym znajduje się sformułowanie, że wykonano to jak dotychczas.
Do obywatela ministra sprawiedliwości w sprawie syna Bolesława Bubieńczyka. Chciałabym wiedzieć, kiedy ten wyrok został wykonany na moim synu. Chciałabym prosić o wydanie lub wskazanie miejsca grobu mego dziecka. Bubieńczyk Anna.
Matkę skazanego należy wezwać do Ministerstwa Sprawiedliwości i oświadczyć jej oficjalnie, że zwłoki syna nie zostaną jej wydane, ani nie zostanie wskazane miejsce ich pochowania. Naczelnik W. Meisner.
Bubieńczyk był to nauczyciel z okolic Białegostoku, który usiłował zorganizować organizację konspiracyjną zajmującą się właściwie tylko i wyłącznie działalnością propagandową, ulotkową. Ten człowiek jeszcze w kwietniu 1956 roku został za murami tego więzienia powieszony.
Jednostka więzienna osób skazanych na karę śmierci po wykonaniu wyroku chowa straconych w miejscach niedostępnych dla osób cywilnych, to znaczy w różnych miejscach. Powyższą czynność wykonuje się tajnie, tak aby nikt tego nie dostrzegł z osób niepożądanych. Na cmentarzu nie chowa się z tego powodu, że mogą ciało wygrzebać i urządzić jakiekolwiek demonstracje, co jest niedozwolone.
Tutaj na tym terenie znajdował się cmentarz, były cmentarz niemiecki. I tutaj właśnie prawdopodobnie w 1947 roku zaczęły trafiać pojedyncze zwłoki ofiar mordowanych w więzieniu. Świadek, jeden ze świadków tych wydarzeń opowiadał nam, że w nocy na teren tego cmentarza przyjeżdżała ciężarówka. Wjeżdżała tyłem, z ciężarówki znoszono skrzynie, w których najprawdopodobniej znajdowały się właśnie zwłoki. Skrzynie te były grzebane w przejściach między poszczególnymi grobami. W ten sposób właśnie robiono. Na tym terenie, na terenie tego lasu znajdowały się poza tym różnego rodzaju rowy, rozpadliny, które z jednej strony zabezpieczały teren cmentarza przed zalaniem, przed zamoczeniem. Z drugiej strony część tych rowów powstała w okresie późniejszym. Były to różnego rodzaju okopy, strzeleckie okopy dostosowane do artylerii przeciwlotniczej. W tych okopach także i w tych rowach także grzebano właśnie owe ofiary. Po wojnie na Białostoczyznę trafiali ludzie z różnych regionów kraju. Trafił tu m.in. Mieczysław Kazimierski, żołnierz Armii Krajowej z Lubelszczyzny, który został wcielony do KBW, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Przyjechał tutaj na te tereny teoretycznie zwalczać podziemie niepodległościowe, ale nawiązał z nim kontakt. Nawiązał z nim kontakt i w pewnym momencie zdezerterował, wstąpił do trzeciej Brygady NZW Romualda Rajsa Burego.
Niestety po pewnym czasie został pojmany, pomimo tego, że usiłował popełnić samobójstwo, to się nie udało. Został pojmany, osądzony pokazowo tutaj w Białymstoku, w koszarach KBW. Został osądzony i skazany na karę śmierci. Tutaj znajdowała się strzelnica KBW i w to miejsce przywieziono żołnierzy i przywieziono Mieczysława Kaźmierskiego. Kaźmierski nie zgodził się, aby zasłonić mu oczy. Dowódca plutonu egzekucyjnego Leon Sala wybrał 10 przypadkowych żołnierzy, kolegów Kaźmierskiego, którzy mieli teraz do niego strzelać. Pluton egzekucyjny ustawił się w odległości niewielkiej, może 20 metrów od skazańca. Padła komenda, padła salwa. Salwa, która jednak skazańca nie zabiła. Byli koledzy, nie chcieli strzelać do żołnierza tego samego pułku. Dowódca plutonu egzekucyjnego Leon Sala podszedł do skazańca i dobił go strzałem z broni krótkiej.
Już pewnie doszła was ta smutna wiadomość o śmierci syna świętej pamięci Mieczysława. Ja, jakkolwiek nieznany, chcę tylko donieść, że byłem przy nim do ostatniej chwili jego życia ziemskiego, a nade wszystko, że go wyspowiadałem i że udzieliłem mu Komunii Świętej. Piszę Państwu o tym, ażeby świadomość, że świętej pamięci Mieczysław umierał pojednany z Bogiem, przyniosła pewną ulgę w dźwiganiu tego krzyża, który Bóg na was zesłał. Ksiądz Bieciak.
W latach 90. pewne osoby otrzymały informację, że tutaj w tym lesie, to jest las Solnicki, okolice wsi Olmonty, tuż koło Białegostoku, że właśnie w tym lesie znajdują się groby osób pomordowanych po wojnie. Informacją tą próbowano zainteresować prokuraturę, próbowano zainteresować ówczesną Komisję Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Niestety organa te nie zainteresowały się tą informacją, w związku z czym zawiązał się społeczny komitet ekshumacji. I dosłownie po kilku grzebnięciach łopatą ich oczom ukazały się czaszki, ukazały się kości. Wówczas na miejsce przybyła prokuratura, Komisja Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu i podjęła odpowiednie kroki, zabezpieczyła teren, wydobyto te szczątki. Szczątki zostały poddane odpowiednim badaniom w Zakładzie Medycyny Sądowej Akademii Medycznej w Białymstoku. Badania ustaliły, że 8 osób zostało przywiezionych w to miejsce z rękoma skrępowanymi z tyłu, za plecami. Osoby te zostały tutaj na miejscu zamordowane strzałem w tył głowy. Niektóre z nich stały, niektóre klęczały.
Dzisiaj wiemy również dzięki tej ekshumacji, że wydarzenie to miało najprawdopodobniej miejsce w 1946 roku, a ofiarami byli żołnierze polskiego podziemia niepodległościowego skazani na karę śmierci. Z ponad 300 wykonanych wyroków, z ponad 300 szczątków, których ciągle szukamy do tej pory, udało się odnaleźć jedynie 8. 8 szkieletów, które znalazły się tutaj na cmentarzu wojskowym w Białymstoku. Mamy nadzieję, że z czasem te miejsce zostanie poszerzone, że znajdą się tutaj kolejne szczątki, a te 8, które dzisiaj tutaj leżą, zostaną ostatecznie zidentyfikowane i będziemy mogli do tych anonimowych na razie grobów dołączyć tabliczki z nazwiskami.
Rotmistrz Witold Pilecki jest tego rodzaju bohaterem, że właściwie spełnia wszelkie uniwersalne warunki na bohatera cywilnego, wojskowego i każdego innego. Człowiek, który potrafił samotnie podjąć decyzję, że pojedzie do Oświęcimia, żeby pokazać, co tam się dzieje. Człowiek, który potem z drugiego korpusu, już mając wolność, tą zachodnią wolność, a wiedząc, że tej wolności w Polsce nie ma, zdecydował się potem przyjechać do Polski po tej brawurowej ucieczce, a w międzyczasie jeszcze zdążył walczyć w powstanie, tworząc redutę Witolda, prawda, to tak się nazywała, reduta, której bronił. To jest po prostu człowiek, który nie mieści się w ogóle nawet w naszym wyobrażeniu, chociaż Polska miała dużo bohaterów.
Witold Pilecki dorastał w rodzinie z patriotycznymi tradycjami. Dziadek jego za udział w powstaniu styczniowym utracił majątek ziemski. W latach szkolnych w Wilnie należał Witold do zakonspirowanego Związku Harcerstwa Polskiego. Mając 18 lat rozpoczął służbę Polsce. Jako ułan dywizjonu jazdy wileńskiej pod dowództwem legendarnych braci Dąbrowskich walczył o granice wschodnie oraz uczestniczył w powstrzymaniu nawały bolszewickiej.
Ja pamiętam go w takich dwóch okresach. No, okres przedwojenny, gdzie byliśmy na Kresach, oraz drugi ten etap, gdzie on już był w konspiracji, a myśmy byli 100 kilometrów od Warszawy u swojej babci. On dużą wagę przykładał do wychowania nas, dzieci, Zosi i mnie, i wpajając nam jakby wartości, które nas przygotowały do godnego życia. Oprócz tego był bardzo wesołym i z dużą inicjatywą wychowawczą. Myśmy szanowali pracę ludzką. Ojciec nas woził na pole, pokazywał, jak zboże rośnie. Poza tym miał dużo takich pomysłów ciekawych. Na przykład nas poprzebierał za jakichś tam żołnierza i pannę, albo jakieś inne wymyślał przebieranki. Bardzo przyjemnie nam się żyło w czwórkę.
7 maja 1948 roku, więzienie mokotowskie. Do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. W stopniu podporucznika rezerwy poszedłem na front. Po rozbiciu dywizji trwam w lasach, niszcząc 7 czołgów. 2 listopada 1939 roku z kolegami przemianowujemy w Warszawie ten oddział na Tajną Armię Polską. W wyniku odprawy u generała Grota, potrzeby wzmocnienia pracy konspiracyjnej w obozach koncentracyjnych i wysunięciu mojej kandydatury przez majora Włodarkiewicza, decyduję się na to zadanie i dołączam do drugiej łapanki warszawskiej. W ten sposób znalazłem się w Oświęcimiu.
Jego taką cechą osobistą, bardzo ważną, jest ta samotna decyzja o walce, walce w najcięższych zupełnie warunkach, walce, która mogła się skończyć beznadziejnie, pełną przegraną, bo przecież nikt mógł nie wiedzieć, że Pilecki rzeczywiście poszedł sam z własnej woli, że Pilecki stworzył podziemną organizację w Oświęcimiu. Pilecki mógł któregoś dnia zginąć marnie, jak wielu innych ludzi, i nikt o jego bohaterstwie by się nie dowiedział. I ten człowiek doskonale o tym wiedział.
Fragment raportu Witolda Pileckiego sporządzony w 1945 roku. Pędzono nas przed siebie. W drodze kazano jednemu z nas biec do słupa w bok od drogi i zaraz w ślad za nim puszczono serię z PM-a. Zabito. Wyciągnięto z szeregu 10 przygodnych kolegów i zastrzelono w marszu z pistoletów w ramach odpowiedzialności solidarnej za ucieczkę, którą zaaranżowali sami esesmani. Pomimo nieustającego terroru, Witold Pilecki, występujący pod nazwiskiem Tomasz Serafiński, zorganizował za drutami ściśle zakonspirowaną organizację wojskową. W 1943 roku, zagrożony zdekonspirowaniem, uciekł z obozu. Na wolności dalej walczy z okupantem hitlerowskim, uczestniczy w Powstaniu Warszawskim. Po kapitulacji trafia do obozu jenieckiego w Murnau, a stamtąd po wyzwoleniu do drugiego korpusu. Nie bacząc na niebezpieczeństwa, podejmuje kolejne wyzwanie.
Kiedy przyjechał do Polski z misją dalszej walki w sensie walki wywiadowczej, budowy walki z komunizmem w Polsce, i kiedy jego mocodawcy, jego dowódcy dowiedzieli się, że tu już jest sprawa beznadziejna i że on niedługo zginie i chcieli tego bohatera ochronić i wezwać z powrotem, on jednak dalej solidarnie z tymi, którzy zostali, walczył i zginął w najstraszniejszych męczarniach. Był potwornie męczony i potwornie torturowany i wreszcie zabity.
Do pana pułkownika Różańskiego. Na skórze wciąż gładki, wewnętrzny trąd miałem, co wżarł mi się w duszę, nie żywiąc się ciałem. Z nim chodząc po mieście, w ślad wlokłem zarazę. Przeciętny znajomy nic o tym nie wiedział, że prosząc wstąp do nas, bo będę urazy miał do cię, narażał się sam. Dlatego więc piszę niniejszą petycję, by sumą kar wszystkich mnie tylko karano. Bo choćby mi przyszło postradać me życie, tak wolę, niż żyć wciąż, a w sercu mieć ranę.
W czasie procesu to myśmy byli informowani przez radio i gazety. Oczywiście, że było przykro słuchać, jak to zdrajca, że szpieg i to bolało. Mama nas przede wszystkim chroniła jak najbardziej, jak była w Warszawie na procesie, to jak przyjechała, to myśmy po jej minie, po jej zachowaniu widzieli, że jest źle coś, że płacze, że płakała. Jak był wyrok, no to już w ogóle było ciężko sprawa.
Myśmy wiedzieli o tym wyroku, że to wyrok śmierci, to nie wierzyliśmy, a szczególnie mama nie wierzyła. Ona zawsze miała nadzieję, że taki długi konspirator jest, dużo ma wiedzy i im będzie jeszcze potrzebny i na pewno go nie wykonają tego wyroku tak szybko.
Warszawa, 25 maja 1948 roku. Po stwierdzeniu prawomocności wyroku oraz oświadczeniu, że prezydent RP z prawa łaski nie skorzystał, powyższy wyrok wykonałem względem Witolda Pileckiego, vel Jezierskiego Romana, syna Juliana i Ludwiki, urodzonego 13 maja 1901 roku w Wilnie.
Mógł być taki, ja tu powiedziałem patron Polski, ale patron Europy w jakimś sensie. Tej Europy, która się przeciwstawiła no, takiemu nagiemu jakby panowaniu siły, tak można powiedzieć, takiemu buty siły, niesprawiedliwości, no takiemu wyłączności też, tej niemieckiej wyłączności, a potem temu zawłaszczeniu komunistycznemu, to wielki patron. Ta rocznica, 60. rocznica śmierci rotmistrza Pileckiego była bardziej na szczęście zauważona niż 50. okrągła rocznica, ale ta 50. rocznica to praktycznie była bardzo skromnie, bardzo jakby tak kameralnie obchodzona w mediach. No i myślę, że no, jest czas na to, żeby tak zaapelować trochę nawet do środowisk opiniotwórczych, żeby poświęcali takim jakby postaciom i takim w ogóle wątkom naszej historii więcej uwagi, bo to są wątki, które nam się przydadzą w przyszłości. Znaczy, jak chcemy być Polakami, to musimy wiedzieć, skąd wyrośliśmy i po co żyjemy.